Siema, z tej strony xFreddy. Aktualnie znajdujemy się na moim serwerze, czyli na xdmc.pl, który startuje już dzisiaj o godzinie 18:00 i z racji tego chciałbym wam zorganizować konkurs na rangi Friend. Co należy zrobić, to zostawcie subika, łapeczkę w górze i dzwoneczek, może co 30 lajków, tak jak wcześniej, bo myślę, że fajnie tak sobie zgarnąć rangę za darmo. Im więcej lajków, to po prostu więcej rang dla was. I napiszcie w komentarzu, nie wiem, z jaką gildią zagracie, to przypnę wam serduszko. I no chciałbym wam tak powiedzieć, że wszystko jest podokończone na ostatni guzik i zachęcam was do wrzucania trailerów na swój kanał, ponieważ będziecie mogli sobie odebrać youtubera za darmo. I no, po prostu wrzućcie sobie wcześniej, że po prostu sobie wpiszecie jest tylko odbierz ty link i nie będziecie musieli tracić czasu na starcie, więc myślę, że super. Tak jak przed chwilą wspomniałem, wszystko jest podokończone na ostatni guzik. Tutaj się znajduje ten portal do Netheru, o którym wspominałem wcześniej. Po prostu sobie w niego wchodzicie i was tepa do gildii. Ja niestety nie mam gildii, więc zostałem odepchnięty. Więc tutaj tak to się prezentuje. Również tutaj na serwerze jest event na kasę. Pod komendą slash kasa macie wszelakie informacje. Polega to na tym, że w puli jest 50 zł i wam leci to tak. Pierwsza rzecz z zabójstw, ze stone'a, jak macie rangę od Swaggera plus, no to po prostu za czas online oraz za otwieranie legendarnej skrzyni oraz premium case'u, więc po prostu kto pierwszy, ten lepszy. Metoda wypłaty, no to jest coś takiego Blik, PaySafeCard bądź PayPal, to zależy od was sobie, jaką weźmiecie. I na tej edycji no to całkowicie zmieniliśmy po prostu gameplay, tak to można nazwać. Całkowita zmiana systemu rankingu, bo testowaliśmy ją pod koniec edycji 9 i tak jak zadecydowaliśmy na Discordzie w ankiecie, po prostu zostaje nowy system, więc myślę, że z tego powodu się cieszycie. Warp PvP został jakby zbudowany, jakby to powiedzieć, bardziej luźniej, jest mniej takich jakby chamskich trapów wybudowanych, nie ma, jest tylko jedna beczka z daszkiem, dlaczego, no to już wam się śpieszę z wyjaśnieniami. Dlatego właśnie, że podczas walki została wyłączona po prostu możliwość zakupu jump boosta, bo tam mówiliście, że jakieś tam, no, że zjadłem koksa i frajer spierdala do góry, więc już czegoś takiego nie będzie. Oraz jajko zostało przesunięte, jajko gildii, no to wiecie, o co chodzi, to całe jajko zostało przesunięte na poziom 20, po prostu z 30 na 20 o 10 kratek w dół oraz twardość obsydianu została lekko zwiększona, więc myślę, że super. I no z kim się widzę, no to możecie napisać w komentarzu, będzie mnóstwo osób i myślę, że zapełnicie wszystkie sloty, tak, no szacujemy tak z 500-700, reklamy są wykupione, no takie, że po prostu będziecie kurwa w szoku do końca życia. Ja wam bardzo dziękuję oraz mam nadzieję, że się widzimy. Siemano.